I witam, witam. Zaraz kaszlak wjeżdża na lawetę, a lawetą prosto do chłopa od piaskowania. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, pozaznaczałem wszędzie e, tak mniej więcej, co bym chciał, żeby było porobione. Pas przedni zostawiamy. E, tutaj na tym łączeniu, tutaj, że od spodu, tutaj progu e, całego nie, tylko tutaj w środku, podłoga, tył. Zresztą to, co już powtarzałem wielokrotnie, nad kierownicę zabezpieczyłem, bo łatwiej będzie nawet wymanewrować. I... A reszta, reszta niech się dzieje. Wola boska. Z kaszlakiem już problemy. Nie idzie go wjebać na lawetę za, za szeroki rozstaw. Panie, już pan spierdolił robotę.
Nie. To teraz waży ten. Waży, kurwa. Nie wiem. No, pięć kilo.
Ciąg, synek, ciąg.
Ciąg za wajchę go.
Ciąg za wajchę. Dobra, jest szansa zajrzeć od spodu jeszcze. Ostatnie oględziny. Kurwa, ty spadnie zaraz na mnie, chłopie.
Jak tam lepiej nie wchodź.
No, lepiej nie wchodź, ty. Chłop, chłop na wózku jeszcze kulę trzyma, ty podjeżdża pod lawetę. Ty, ty, ale, ale tam delikatnie, człowieku. To jest zabytkowe auto.
Bardziej ucierpi laweta.
<laughs> No i po kaszlaku zostało trochę części. Blacha. Silnik i skrzynia. No i słuchajcie, jako że głosowaliście, ee, co mam dalej robić. No i yy, padło tam sporo głosów, yy, które oczywiście unieważniam. <laughs> I tak jak żeście wybrali, będę odkurzał. Więc miłej zabawy. No a tak na poważnie to wiadomo, że silnik wybraliście. I słuchajcie, takie ogłoszenie parafialne, że miało być trzy tygodnie, za trzy tygodnie zrobiony kaszlak, ale wychodzi, że będzie za tydzień, więc dużo czasu nie mam, jeżeli chodzi o silnik, chociaż no, to nie powinno mi jakoś długo czasu zająć. No zobaczymy, zobaczymy. Yy, więc tak, co my tu mamy? Rura jedna, rura druga, kółko zębate, śrubki, rura od odkurzacza. Lepiej tu nie zaglądać, bo jeszcze coś wyskoczy. Tutaj jakiś ten dzyngel, To, aha, to było od gazu podłączone. Dobra, tu mamy ucho jedno prosto, drugie ucho mamy przekrzywione i to jest bardzo ważne. Oznaczenie sześćset funtych, kurwa, i gdzieś tu jeszcze jakieś powinno być oznaczenie. Nieważne. No dobra, chyba rozkręcamy, tylko od czego zacząć? Może spróbujmy wydech ściągnąć, nie? Chyba. On się trzyma? Nie. Aha, no to wydech można ściągnąć spokojnie. Tylko zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczymy. Dobra, udar i łogień, nie? Ale pierw to chyba od tego odkręcę. E, tutaj. Nie, tu chyba nasadka mi nie podejdzie. Popatrzcie, tu jest tak jakoś obszpawane. Brzydko. Aha, czyli tak, czyli tu coś się działo, bo tutaj mamy z tej strony jakby więcej, tu mniej. No i co? Tu chyba rozrząd jest schowany. I tak dalej, i tu coś, i tu coś. Dobra, rozkręcamy, no bo co mogę wam powiedzieć na tą chwilę, nie? No i tłumiczek odkręcony, bardzo łatwo poszło. Te śruby, e, lekkie puknięcie i zeszły. Tam uszczelki zostały na tych, e, powiedzmy, no nie kolankach, bo to jest kolanko, więc tam zostały uszczelki. Mm, z jednej, z drugiej strony, nic na razie się nie, nie pourywało tutaj. Powiem wam, takie długie te szpilki, które trzymają tutaj te obejmy od tłumika. Troszkę poskrobałem, więc tu już siedem kilo odeszło, więc ten sweterek z brudu, który pozwalał szybciej zagrzać silnik, no niestety teraz będzie miał gorsze parametry, wiecie, bo będzie niedogrzany, nie? Yy, tu mamy jakiegoś śmiesznego fikoła, nie wiem co to. Tu w ogóle odkryłem, że jest jakiś klapek. Nie wiem po co ten klapek, kiedy on się otwiera. Czemu to jest na sprężynie? Nie mam pojęcia, będę musiał doczytać. Tak, umiem czytać. No i tutaj mocowanie e, silnika do, do karoserii na tą sprężynę. <clears throat> Więc to było tak. Tutaj mamy dół. Hops. I tu chyba widzę, że jeszcze jest przykręcony. Nie wiem, pierwszy raz rozkładam, nawet nie patrzyłem, jak to zbytnio się rozkłada, więc sobie tak lecę, co mi wygodniej. Tu nasz piękny aparacik zapłonowy, który już wcześniej Kwiatuś czyścił, to jeszcze ostatki jakieś zostały. Więc tak to o. No i na dwóch tych się trzyma na miejsce. Na razie nic się złego nie stało. Słuchajcie, następnym etapem, jaki podjąłem, było zdjęcie tej pokrywy wraz z miejscem na filtr powietrza. To jest taka pucha, tu wkłada się filtera. I słuchajcie, i tu jest taka rurka i gdzieś widziałem takiego starszego faceta, który mówi, że to jest taki tuning i po prostu Do tego miejsca, gdzie powiedzmy, no jeszcze jest trochę tej farby, się obcina, bo tu jest tak, o, widać, że tu jest zdławione i za dużo tego powietrza tu nie wchodzi do tego, bo to jest powietrze do, idące do z filtra, tak, idzie i dmucha, nie, czekaj, kurwa, aha, to zbiera powietrze i puszcza na filtr, tak, i potem górą idzie przez filtr do gaźniczka. Słuchajcie, tu mamy cały wentylatorek, scalony oczywiście z alter, wentylatorek z alternatorkiem. Mamy coś, nie wiem, co to jakiś jest grzybek, kurwa. No ale tak to, tak to wygląda. Um, ukazały się w końcu nam cylindry, w sumie to głowica na sam początek. Świeczki, no dlatego ważne jest, żeby tutaj zawsze dmuchnąć, bo zobaczcie, ile tu jest syfu przed wykręceniem świec, nie? I później czy, czy wkręceniem. Pierw zanim wykręcicie, żeby jednak dmuchnąć, tutaj zawsze coś się wzruszy i wyleci, nie? Dobra, no to to mamy. Co, jakie następne kroki mógłbym podjąć? Bo tak, to jak zdejmę, to nie wiem, czy to zdejmę, a jak to zdejmę, to nie wiem, czy to zdejmę. No więc yy, tyle śrubek. Pyk, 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 dookoła. Plus tutaj cztery, z czego jedna trzymała no, przewód yy, doprowadzający paliwo do gaźniczka, słuchajcie. I po bokach te uchwyty, e, za które można podnieść silnik, nie? I tu mam te uchwyciki, plus to uszko. A, i fajne jest rozwiązanie tutaj z tym cięgnem gazu, bo, e, bo, bo, bo wystarczy, że to sobie odegnę i można wypiąć bez problemu ten cały cięgno, pręt, jak zwał, tak zwał. Żadnych zawleczek, bardzo fajne rozwiązanie. Tu na plus, że tak powiem, mimo że nie jestem engineering, więc tak to było. No tu kabelek masowy taki śmieszny, plecioneczka. Dobra, kręcimy dalej. I zdjąwszy pokrywę, ukazała się klawiatura, na której chciał zagrać, lecz coś tam się dało, bo nie wiedział, czy to jest wydechowy, czy ssący. Słuchajcie, pokrywa zdjęta. Już myślałem, że muszę pierw gaźnik zdjąć, ale pokrywa zeszła. Do takiej pokrywy przychodzą takie fajne podkładki z chyba jakimś, czy, czy to jest kałgumi, tak, z gumową podkładką, która dodatkowo tutaj nam uszczelnia, żeby nic nam się od góry niby nie wylewało. Czy tu mamy? Mamy jakiś, chyba gumowy też jakiś jest ten cybant. E, słuchajcie, no co, klawiatura jak klawiatura, tak zwana. E, fajnie, bo tutaj wystarczy, że odkręcę tutaj i tutaj i mogę całe, wszystkie te koniki sobie zdjąć. No jest zanagrowane. E, jednak płukanka jakoś nie wypłuczyła, chociaż przynajmniej teraz jest to wszystko rzadkie, nie? To jest raz. No pewnie musiałbym dużo dłużej pojeździć. Może będzie łatwiej zmyć to po prostu. A czekaj, wezmę szmaciczkę. Może wiecie, to też tak nie myję, żeby umyć. Bo wiecie, teraz jest jakaś afera płukankowa.
Nie, tragedii nie będzie tam. Słuchajcie, zdjąłem też pasek klinowy wraz z tym mocowaniem tutaj na alternator, na trzy śrubki. Chodzić jakoś nawet fajnie chodzi. Luzów jakiś nie czuję, góra, dół, czy coś tam jak szarpie. Troszkę gdzieś tam obciera ten wentylatorek, ale mi się wydaje, że to jakiś kawałek farby. No i standardowo tu e, przy, przychodzą podkładki takie, które dystansują to wszystko w zależności jak ma być zaciśnięty pasek, nie? Czym mniej, tym mocniej jest naciągnięty, więc tu trzeba będzie sobie... Tu mamy akurat trzy w tym przypadku. Nie wiem, ile one mają tak na oko. Po milimetrze, po dwa. No i tu jeszcze też dwie przychodzą. Nie wiem czemu akurat z tej strony dwie, to chyba jakieś jakby zapasowe, nie wiem. E, co tu jeszcze takiego ciekawego wam powiedzieć? No, no nic szczególnego, czyli to, to i to zdjąłem. Śrubki, śrubeczki. Rozbieramy dalej. Kolejne elementy dalej. E, I teraz tak, zacząłem sobie od gaźniczka. On przykręcony jest na dwie śruby plus yy, jego podstawa, czyli ten jakby takie rozdzielenie dodatkowo, yy, żeby na dwa, do dwóch cylindrów po prostu ta mieszanka trafa, trafiała. Czyli to wiadomo, że to są ssące, a to są wydechowe i wydechowe jakiś tam luz mają, a te ssące tak nie za bardzo. E, trzeba będzie poczytać, jak to powinno być. No i tak, gaźniczek. E, albo pierw ta podstawa, czyli ty, jak to było, jak to było? To było, prawdopodobnie to było tak. Zgadza się, dobrze, Kwiatku, myślisz. Pięknie, cudownie. E, aha, bo ja wam oczywiście nie pokazuję głupek. No i tu mamy jakieś takie wstępne rozdzielenie. <clears throat> Wstępne rozdzielenie tego siuwaksu, więc tu widzę, że co nieco można by było poprawić. Teraz nie wiem, czy to uszczelka teraz wystaje. Tak, uszczelka. Nie wiem, czy to jakiś tuning, porting, coś, coś, czy nie. Nie za bardzo, to musicie mi napisać. Pewnie pan e, Maluchofil. Oczywiście wszystkie file to najgorsze zło, pamiętajcie. No i największy, czyli zespół fil, nie? Tak jak mówiłem, fil. Przepustnica. Wiem, że tutaj na tej ośce jest coś takiego, że tu się luz robi, wyrabia się ta ośka i jest z tym problem. Natomiast no, na tą chwilę nie widzę nic szczególnego. Tak czy siak, no, trzeba go porządnie będzie wyczyścić. Szkoda, że nie mam e, myjki ultradźwiękowej. No i to jest ten e, gaźnik, ten powiedzmy taki nowszy, z czujnikiem e, tych, tych biegu, e, znaczy się, jak to jest ten czujnik, od czego on opowiada? E, biegu jałowego? Coś takiego? Czy obrotów jałowych, coś takiego. Czy wolnych obrotów? No nieważne, od obrotów. Więc yy, ten gaźniczek takie coś posiada. No i co? No gaźnik jak gaźnik. Dalej tu mamy Coś. I teraz już wiem, że to jest po prostu e, część jakiegoś termostatu, że ta klapka się otwiera i puszcza dalej powietrze, jeżeli się chyba przegrzeje, tak? Znaczy, jeżeli osiągnie jakąś temperaturę, to wtedy ta klapka, e, ta sprężyna po prostu puszcza e, i otwiera i wypuszcza poza silnik, tak? Jeżeli jest za duża temperatura, przynajmniej tak mi się wydaje. Jeżeli nie, to mnie oczywiście poprawcie. E, tu próbowałem odkręcić, ale tu powinienem jeszcze sprężynę poluźnić i wtedy można będzie całkowicie to wszystko zdemontować. Czekajcie, bo ja tak jak zwykle latam tą kamerą i niby coś chcę pokazać, a jak zwykle nic nie pokazuję, więc tak to wygląda. Taki to siuwaks. No i dalej tu już jest puszczone gorąco powietrze na, na kabinę i żeby nie było zimno kierowcy i reszty. Dobra, czujnik chyba oleju. To będzie można profilaktycznie sobie zmienić. Chociaż taki wygląda świe-, świeżawy. Co dalej? No mamy tutaj mm, jakieś te rureczki, co chowają nasze popychacze. Co tak na boki ma latać? Chyba nie, co? A, bo tu teraz jest luźno. Chyba jakiegoś dystansu tutaj brakuje. Jak myślicie? Też tak mi się wydaje. Tutaj jakby ciasno. Nie, bo tu jest, da się coś skręcić? Chyba nie. Czy da się coś tu skręcić? No nie. Dobra, i co dalej? No jest zażygany troszkę. Już go obskurowałem, więc już pół tej, pół szpatułki jest brudu. E, tutaj kolejny jakiś, nie wiem, bo tu idzie wałek pewnie, tak? Od rozrządu. Tutaj właśnie nie wiem co i tu nie wiem co. No tu mamy aparat zapłonowy, trzeba było też go odkręcić, żeby wyjąć całą tą osłonę. No i z powrotem wszystkie śrubki. No i oczywiście jedna już, już podziękowała mi. I tak, tutaj z boku też nie wiem, kurwa, muszę poczytać. Chłop rozbiera i nie wie, co rozbiera. Tu mamy taką śrubę i ona jest e, jakby z otworem. Kurwa, teraz oczywiście nie mogę wykręcić, bo po co? No pokaż, chłopie, widzowie czekają. No i jest ta śruba z na przelot. Do czego ona idzie? Nie mam zielonego pojęcia. Na razie nie chcę się domyślać. Natomiast z tej strony mi trzasnęła, więc tutaj już nieciekawa sytuacja, bo tu jest wszystko zgrzane, przypalone, ale się udało. Tak samo to się udało bez większego problemu odkręcić, mimo że tutaj od tej temperatury swoje, swoje dostało, nie? No i tu też takie charakterystyczne podkładki, żeby jakoś to tam weszło, nie? Więc też istotna rzecz. Po co to takie śru-, śruby dali?
Nie wiem, ale się nie domyślam. Dobra, to następne ujęcie za trzy, dwa, jeden. Dobra, trochę to wygląda jak po wybuchu jakimś. Eee, troszkę rozmontowałem i zaczniemy sobie od sprzęgła, słuchajcie. Eee, mamy tarczę. Tarcza, tarcza. Widać, że była coś e, papiórkiem czochrana. E, jakby delikatnie było przypalone. E, więc tutaj trzeba będzie się zastanowić, czy, czy po prostu ją zostawić, czy nowe, bo jeżeli chodzi o grubość, no to tragedii nie ma. Chociaż ja tak wiecie, bardziej patrzę na, na te nity. Dalej, no to sam docisk. Docisk był wymieniany ewidentnie, mamy waleło. Tylko wiecie, tu jest strasznie takie wytarte i mi się wydaje, że chyba aż tak wytartego tego nie powinno być, bo jak patrzyłem na nowe elementy, no to tak nie było, więc raczej chyba do wyjebania, co? Jak myślicie? E, więc tak wygląda docisk. Tym w stronę, w stronę, w stronę, proszę pana, w stronę skrzyni biegów. Dalej. E, wymontowałem pompę paliwa. Ona ma tu takie, takie coś, to się wciska, bo jest taki mały popychaczyk, który idzie z silnika i nam to wszystko napędza, tą membrankę i tak dalej. Tutaj wcześniej już kwiatkowi pęknęło, tam mam jeszcze ze starych części też jedno trzaśnięte i jeden dobry ten korpus, więc to będzie można wymienić. I to jest tak. Tutaj troszkę śrubek sobie podkładałem. <clears throat> I tu mówię o tym popychaczu. Czekajcie, żebyście widzieli. Tu ten popychacz właśnie tu napędza. No i mamy kurwa jedną podkładkę. I nie wiem, czy tutaj za tą ebonitową jest, też są podkładki, czy tylko tu powinny być. Teraz, teraz po prostu nie pamiętam i nie chcę strzelać. Natomiast tylko mamy jedną podkładkę, a powinno być chyba więcej, w zależności, bo to się jakoś mierzy i ustawia, nie? To jest raz, dobra. Co dalej? Mówię, dobra, no to tak patrzę, patrzę, mówię tak, ściągnąłem pompę paliwa, teraz mówię, odkręcę sobie alternator, nie? No i tak kurwa tu poszło, tu poszło, ciężko, bo ciężko, ale tu tak zbytnio dojścia kuźwa nie mam, nie? Żeby podejść kluczem. Nawet jakoś się mocniej nie zastanawiałem, po prostu tu mam pod ręką dwa klucze, mi nie pasowały, więc zostawiłem. I mówię, dobra, to jeszcze przy okazji sobie odkręcę, tak? Z tamtej strony, kurwa, oczywiście muszę najechać na grzechotkę. Z tamtej strony udarem bardzo ładnie poszło. Tutaj no niestety jedna się poddała, więc nieciekawie, bo głowica jest aluminiowa, a tutaj mamy takie coś, więc tak nieciekawie. Będę musiał chyba jakieś wykrętaki takie kupić, rozwiercić i no zobaczymy, albo podgrzeję i no pomyślimy, więc to na spokojnie, to tutaj wszystko wyszło. Co dalej? Podkręcałem tutaj śruby, które trzymają tą blachę. Mówię, Spróbuję z tej strony zdjąć, nie? Więc dobra, jeszcze macie tutaj podgląd, jak to jest wszystko zażygane. Gdzie jest mój śrubokręcik? Więc tutaj powietrze bardzo ładnie się rozbijało e, o ten brud, od razu go smażyło. Warstwa jest co niemiara, taka nawet sporawa. Więc tu wszystko ładnie, tu widać, że woda też na te żeliwne cylindry nam kapała i dosyć mocno, nie no kurwa, to jest zabity brud, co tu miało chłodzić, no bez przesady. Momentalnie się grzał. Tutaj coś zauważyłem, nie wiem, czy to kurwa jakaś nie jest uszczelka wydmuchana? Aha, dobra, coś wypadło. Co to kurwa jest? Jakiś kawałek gumy. Kawałek gumy, plastiku. Kurwa, strzeliło mi w oczy. Jakiś kawałek gumy, myślałem, że to uszczelka. A tu coś mamy jeszcze? Nie, myślałem, że jakieś trytki czy coś. Dobra, więc tak to wygląda. I sobie dmucha powietrze. I tu jeszcze idzie, zauważyłem, że idzie na miskę, tak? Czyli jeszcze miskę olejową chłodzi tą resztką powietrza, która tu się rozbiła o cylindry i tam idzie dalej. No ciekawe, ciekawe. No i co? I tutaj mamy lewy gwint, tu mamy prawy gwint. No i udarem po prostu przytrzymałem ręką. Pyknąłem takim dziadem raz, odkręciło się. Puknąłem z tej strony delikatnie młotkiem i wentylator nasz zszedł, więc wentylator tak wygląda. Wygląda kurwa nawet w przyzwoitym stanie, ty. Ale śmiesznie zrobione. Jakoś tak pozagniatane jakieś te. No ale łocynk jakiś się utrzymał, gdzieniegdzie jakaś tam korozyjka mała jest, ale nie ma biedy. Tutaj mamy tą stronę, no jest troszkę skorodowana, która zasysa już powietrze. Plus taka blaszka, plus taka blaszka i tak dalej, i tak dalej, słuchajcie. I tak mówię, kurwa, jak to teraz podejść, nie? I tak sobie, o, i mi wypadło. Mówię, dobra, teraz to mam podejście, panie Janie. E, więc tak to ło, odkładamy. Odkładamy, powkręcamy sobie śrubki, żeby nie pogubić. Na razie, powk- na razie to wkręcam, więc teraz jeszcze alternator sobie. A, i on tak huczy, wiecie? Słychać łożysko, albo, aha, huczy, ty debilu, przecież on tu ma szczotki. Więc nie, więc to nie łożysko, tylko szczotki szczocą. A tak to w miarę to przyzwoicie wygląda. Tutaj mamy te elektromagnesy, coś tam nie znam się. Zobaczymy, czy KwiAteK to jakoś zregeneruje, czy, czy tylko wyczyści. Zobaczymy. Aha, tutaj coś było na jakiś przewodzik, jakiś kondensatorek. Chyba tu powinien być podczepiony. Albo tu.
Albo tu. Nie wiem. No i tak to by było yy, na ten moment. Dobra, słuchajcie, bo chyba filmik też już trochę trwa. Więc tak wygląda yy, prawie silnik, tak? Jeszcze tylko alternator i w sumie mamy samą, samą bryłę. Więc tak to wygląda. Czekajcie, dam radę to obrócić jakoś, żeby się nic nie wypierdoliło. Jakoś dam. Ciekawi mnie jeszcze, bo tutaj idą tak, ssący wydechowy i tu jeszcze po środku. Po chuj to? Aha, bo to chyba napędza, coś napędza, pompę oleju może coś, nie? Nie, to jakieś pojebało. Coś, dobra, nieważne. Więc tak to, tak to by wyglądało. Silnik od malucha w trakcie rozbiórki. Chcieliście, to macie. Dobra, to dziękować i do następnego. Cześć.